W ramach następnej schetynówki. Tu bym oddał głos Pani Naczelnik, żeby powiedziała, co wchodzi dokładnie w zakres.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Państwo, ulica Poznańska Sienkiewicza została zgłoszona do Narodowego Programu Przebudowy Dróg Lokalnych w celu uzyskania dofinansowania. Podobnie jak dostaliśmy dofinansowanie na ulicę 3 Stycznia i na ulicę Tysiąclecia i Kolejowa. Jest to ten sam rodzaj dofinansowań. Natomiast jeżeli chodzi o zakres inwestycji, od ronda Kościuszki w kierunku obwodnicy będzie wykonana cała nowa nakładka asfaltowa, będzie wyremontowana istniejąca sieć kanalizacji sanitarnej, natomiast na odcinkach, gdzie tej kanalizacji sanitarnej nie ma, będzie wybudowana kanalizacja do momentu wjazdu w ulicę za dawnym Mirażem w prawo, to jest też nadal ulica Sienkiewicza, ale tam będzie wykonana kanalizacja sanitarna, ponieważ do tego momentu będą dwustronne chodniki i nie byłoby gdzie odprowadzić wody. Natomiast od tej ulicy do obwodnicy będzie jednostronny ciąg pieszo-rowerowy. Aha, bo jeszcze zapomniałam dodać, że ścieżka rowerowa będzie od ronda do obwodnicy, z tym, że częściowo będzie przebiegała ścieżka rowerowa po prawej lub po lewej stronie, w zależności od możliwości, czyli od szerokości przyjętej, ja już teraz nie pamiętam, ale raczej lewą stroną, bo szersze są chodniki, jest możliwość prowadzenia tego ciągu. Natomiast już na wysokości tej ulicy Sienkiewicza, która się załamuje, będzie ciąg pieszo-rowerowy po lewej stronie w kierunku do obwodnicy, a po prawej stronie będzie rów odwadniający. Spadek będzie jednostronny jezdni, żebyśmy mogli wodę deszczową z powierzchni jezdni odprowadzić bezpośrednio do rowu. Będziemy się włączali w obwodnicę w taki sam sposób jak z ulicą 3 Stycznia, to znaczy nie bezpośrednio, ale przy takiej tej drodze bocznej będzie odprowadzenie do ścieżki rowerowej. Tam jeszcze jest po drodze przepust, także będziemy musieli przebudować ten przepust drogowy i poszerzyć pobocze drogi w celu umożliwienia wprowadzenia tej ścieżki rowerowej. Na dzień dzisiejszy, aha, jeszcze wprowadzamy bariery ochronne, tego, czego nie było w projekcie na 3 stycznia, gdzie musieliśmy dodatkowo. I w przypadku wystąpienia kolizji drogowych, kolizji z sieciami istniejącymi, bo zdarzało nam się tak na ulicy 3 Stycznia i na ulicy Tysiąclecia i Kolejowej, że występowały sieci podziemne, które nie były naniesione na żadnych mapach, na żadnych inwentarkach. I przewidujemy również tutaj pewne środki, chcemy zabezpieczyć na likwidację tych kolizji z istniejącą kanalizacją deszczową, którą będziemy budowali. Dziękuję bardzo.
Nie, oświetlenie nie wchodzi w grę, jeżeli chodzi o dofinansowanie, natomiast my pozyskujemy środki na te zadania, właśnie tak zwane schetynówki, poprzez opracowywanie nie projektów budowlanych, które trwałyby bardzo długo, a poprzez opracowanie koncepcji projektowych i dokonywania zgłoszenia. Natomiast nie możemy doliczyć oświetlenia do tej koncepcji, nie możemy dopisać, musiałby być oddzielny projekt. Gdybyśmy czekali z tym projektem, nie mielibyśmy kiedy złożyć wniosku, bo terminy na złożenie wniosków są dość krótkie. Także oświetlenie na dzień dzisiejszy nie wchodzi w grę, jeżeli chodzi o wymianę. Ale modernizacja oświetlenia była i lampy zostały wymienione, natomiast nowe lampy na dzień dzisiejszy nie będą ustawiane w tym projekcie.
Znaczy, panie naczelnik, ale w tym momencie ja rozumiem o tej wymianie i modernizacji, bo to tylko tam jest ten dalszy odcinek od tej drogi, od Mirażu do przynajmniej tej drogi na lewo, która schodzi do nowego osiedla i ten krótki odcinek, chociażby był doświetlony dwoma, trzema punktami, ponieważ jeżeli będzie zrobiony chodnik, to te wszystkie osoby, które będą stamtąd podążały, będą szły w ciemności. Ten krótki, tam dosłownie około 3-4 lat.
To nie możemy doliczyć do tej roboty, możemy.
Ale to przy okazji tej roboty, tak, ja rozumiem, ale żeby przewidzieć, żeby nie przespać.
Prosiłbym pana Szymkowiaka o nieprowadzenie dyskusji, tylko zadanie pytania, zgłoszenie się i odpowiedź, bo tak tu trochę do bałaganu doprowadzimy.
Dziękuję za przypomnienie. Ja już zadałem pytanie, dziękuję bardzo.
Pan komendant Arkadiusz Wieczorek.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, faktycznie to powinno być dopisane. Przeprowadzono 9 kompleksowych kontroli. Po każdych opadach śniegu, a było ich wyliczeń gdzieś około 9, robimy kontrolę miasta. Pytanie pana radnego, czy został ktoś ukarany. Za każdym razem, wysyłając patrol, kazałem zachować im zdrowy rozsądek, bo sytuacja niedługo zbliża się do klęski żywiołowej. A uważam, że chodniki są możliwe do chodzenia, a niekiedy nawet to, że nie do końca zostało zebrany śnieg, uratowało przed opadami deszczu i chodnik wręcz wtedy stało się bezpieczniejszy, jak tam, gdzie zostało odsłonięte do barwy czarnej. Druga rzecz jest tego typu, że przy odśnieżaniu takim dochodzi do zniszczeń chodnika. Już mamy zgłoszenia, że zostały zniszczone studzienki kanalizacyjne. Nie kanalizacyjne, przepraszam, tylko telekomunikacyjne podczas odłupywania lodu. I telekomunikacja, podejrzewam, będzie prowadziła postępowanie, kto i dlaczego w tych miejscach te studzienki popsuł. Jeżeli chodzi o palenie, to przede wszystkim zwracamy uwagę na wyposażenie lokalów w odpowiednie oznakowanie, zarówno graficzne, jak i słowne, które określa, że dany lokal jest wyłączony z palenia. Tak przewiduje ustawa i każdy z budynków, każdy zakład pracy powinien takie oznaczenie mieć.
Jeżeli chodzi o pytanie pana radnego Frańskiego, to ja po prostu mogę odpowiedzieć w ten sposób. Poproszę pana maila, prześlę sprawozdanie ostatnie, które wydatnie pokazało, jaka ilość interwencji i wzrost interwencji nastąpił w ostatnich latach. No i dlatego też prosiłem o zwiększenie etatów, jak i o to, żeby obsługa monitoringu była faktyczna, a nie tylko iluzoryczna, gdzie na dzień dzisiejszy jest coś tam nagrywane, a nie ma obserwacji w czasie rzeczywistym. Dziękuję.
A tutaj jeszcze może tylko dodam, że również to były wnioski radnych, między innymi z tego co pamiętam pana Przemysława Brycha, o to, żeby zwiększyć liczbę osób pracujących w Straży Miejskiej i wiem, że te wnioski przechodziły jednogłośnie. Na wszystkich komisjach były przyjmowane w sposób jednogłośny. Proszę bardzo, pan Łukasz Frański.
Jeszcze jedno pytanie tutaj zadałem dotyczące tej możliwości zatrudnienia osoby niepełnosprawnej na stanowisku właśnie tym do obsługi monitoringu. No bo jeżeli to ma być tego typu stanowisko, gdzie jest osoba, która powiedzmy cały czas nadzoruje ten monitoring, czy byłaby tutaj możliwość, aby została zatrudniona osoba niepełnosprawna? Jeżeli nie, to dlaczego?
Dziękuję, proszę bardzo. Pan burmistrz Luta odpowie na to pytanie.
Z wiedzy, którą posiadam, nie ma w tej chwili dofinansowania do zatrudniania osób niepełnosprawnych, bo te środki się skończyły. To jest pierwszy element. Drugi, jeżeli ta osoba będzie w randze strażnika, to w którymś momencie może być tak, że wykorzystywana do normalnej służby. Czyli musi być to osoba, która jest sprawna fizycznie. Przepraszam, może to zabrzmi tak bezpośrednio, że może doprowadzam do sytuacji takiej, że nie chcę, czy nie chcemy, żeby osoba niepełnosprawna tutaj pracowała, no ale to pewne wymagania, które stawiamy tej osobie, będą nie do zrealizowania. Jest następny element, czas pracy. Bo w przypadku osoby niepełnosprawnej ten czas pracy jest momentalnie inaczej wygląda. Na pewno, jeszcze w zależności od schorzeń, które są, a my tu stawiamy określone też wymagania, określony czas, kiedy ten monitoring przede wszystkim miałby funkcjonować. I na koniec dopowiem, bo to faktycznie to było przegłosowane, jak Państwo wiecie, próbujemy i to w miarę szybko w przyszłym roku będziemy próbować w miarę szybko wdrożyć parkowanie płatne, bo uchwała już jest ogłoszona na terenie centrum Nowego Tomyśla. Mówię o, tak jest w uchwale, o Placu Niepodległości, Placu Chopina, ulicy Poznańskiej od Placu Chopina do wysokości PZWBK i ulicy Piłsudskiego od Placu Chopina w kierunku Witosa. Tu będzie płatna strefa od godziny 10 do godziny 18 we wszystkie dni robocze. I strażnik miejski na początku, żeby nie tworzyć w tym momencie dodatkowych etatów, dodatkowych osób, będzie prowadził kontrolę wykupu tegoż parkowania na samym początku. Po to, żeby mieć pełen obraz, jak to w rzeczywistości wygląda i jakie decyzje podejmować potem w stosunku do osób, które tą kontrolę bieżącą będą wypełniać.
Proszę bardzo, pan Łukasz Łęcki.
Ja tutaj pozwolę sobie nie zgodzić się tutaj z panem burmistrzem, no bo ponieważ jeżeli jest ogłoszony nabór na stanowisko do spraw monitoringu, no to znaczy, że to będzie osoba, która będzie się zajmowała się monitoringiem i to będzie jej główne zadanie. I w tym momencie to nie będzie strażnik miejski, który będzie robił powiedzmy interwencję czy różnego rodzaju kontrolę. I uważam, że jest to stanowisko idealnie stworzone dla osoby niepełnosprawnej. I myślę, że warto by było, żebyśmy wspólnie jako Rada czy Urząd Miejski zastanowili się, czy nie warto by było zrobić tego typu gest i dać szansę osobie niepełnosprawnej. Drodzy Państwo, tyle się mówi, jest tyle akcji promocyjnych, tyle się mówi o wsparciu dla osób niepełnosprawnych, a w momencie, gdy mamy szansę i możliwość zatrudnienia osoby niepełnosprawnej, nie chcemy tego wykorzystać.
Dziękuję. Proszę bardzo, pan burmistrz Ruta.
Szanowni Państwo, no, podejmuję decyzję ten, który potem ma określone zadania realizować. Rozumiem te miłe gesty, tylko miłymi gestami nie utrzyma się, przepraszam, ale porządku publicznego. Ja chcę doprowadzić do sytuacji takiej, aby bezpieczeństwo, które w tym momencie ma być także poprawiane poprzez prowadzenie tego monitoringu, było skuteczne. Mało tego, nie chcę doprowadzić do sytuacji takiej, aby osobę niepełnosprawną, przepraszam, uziemić i tylko tam ją posadzić, bo tak jak wspominałem, chodzi tutaj w tym przypadku także o osobę mobilną. I szukajmy może, jeżeli taka wola jest, bo tak odbieram ten wniosek, żeby gdzieś próbować zrealizować, ale w innych miejscach, nie tam, gdzie funkcjonuje potrzeba tak zwanej mobilności.
Dziękuję. Proszę bardzo. Pan burmistrz jeszcze chętnie chciał coś dodać.
Chciałbym również zwrócić uwagę na to, bo tutaj szlachetną trzeba uznać za szlachetną wypowiedź pana radnego Ochmańskiego, ale jednocześnie z tych względów, o których mówi burmistrz Ruta, niemożliwą akurat w tym momencie do zrealizowania. Natomiast chcę zwrócić uwagę na to, że gmina Nowy Tomyśl pamięta o niepełnosprawnych, ponieważ między innymi sięgnięto Do Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych wtedy, kiedy realizowany był dom dziennego pobytu. I tam spore środki finansowe, połowa kwoty, mniej więcej chyba tam około 600 tysięcy. Więc gdyby ktoś próbował zarzucać gminie, że gmina odwraca się od niepełnosprawnych, to chcę tutaj to podać jako przykład, że byłaby to informacja nieprawdziwa. Natomiast w tym konkretnym przypadku, ponieważ strażników mamy bardzo niewielu i tak na dobrą sprawę, kiedy spotykam się w różnych gremiach z mieszkańcami, mieszkańcy ciągle wnioskują, sugerują, żeby tych strażników było więcej, żeby było ich widać. Oczywistą jest rzeczą, że nawet gdyby potroić liczbę strażników, to i tak, i tak uwagi byłyby, bo mamy 18 wsi, w tych wsiach też życzenia byłyby, żeby strażnicy przynajmniej raz kiedyś się pojawiali. No i w różnych punktach miasta, miasto nam się rozrasta, potrzeby także są znaczne. A poza tym jest takie przekonanie, że tam, gdzie będzie strażnik czy policjant, nie będzie zdarzeń. Oczywiście, no ale niemożliwością jest, żeby wszystkie miejsca obsadzić, bo ja niekiedy w rozmowach mówię, że to każdy ma swojego anioła stróża, który jest przy każdym, w tym znaczeniu takim sumienia własnego, które podpowiada dobrze albo też delikatnie mówiąc źle, w zależności od tego, jakie kto ma wewnętrzne, jakie ma kto wychowanie i jakie wewnętrzne przekonanie. Stąd też w tym konkretnym przypadku, w sytuacjach krytycznych, drastycznych, my będziemy zmuszeni odrywać tego człowieka, który jest konkretnie przy telewizorze, czy jak to tam nazwiemy, przy monitorze, to lepiej zabrzmi, i dysponować nim w sytuacjach takich, kiedy trzeba będzie najzwyczajniej gdzieś tam pomóc tym, którzy znajdują się w trudnej sytuacji. Tych strażników jest tak niewielu i dlatego oni wszyscy muszą być prawie wszechstronni. I dlatego tak bardzo zależy nam na tym, żeby na tym konkretnym stanowisku, przy całym szacunku dla osób niepełnosprawnych, które są w naszym zasięgu, zresztą dodam jeszcze jeden przykład, Biblioteka Publiczna przecież ma podjazd dla niepełnosprawnych wykonany, oba urzędy, starostwo i gmina Nowy Tomyśl, ponieważ nie ma tam dojazdu windą, więc złożyły się na